Wydaje mi się, że Wawra, że tak, że, że Mości Wawra dobije do trzystu koła bez problemu. Jako stara cebula i tak co miesiąc się praktycznie logowałem <laughs> przez kompa do PlayStation Network i odbierałem te gry. Pierwszy raz chyba te wszystkie serwisy dają grze mniej punktów niż sami gracze. No to jest, czegoś takiego nie było jeszcze. Przynajmniej przez ostatnich kilka lat. Dobra, dawaj, to sobie obejrzymy.
Kingdom Come Deliverance dwa coraz bardziej pokazuje, czym jest i mimo tego, że początkowo wbił na premierę jakoś sto sześćdziesiąt tysięcy graczy, to teraz jest ich znacznie więcej. Dodatkowo zahaczymy sobie o awarię PlayStation Network, która wiadomo już teraz jest sprawna, wszystko działa i tak dalej, i tak dalej, lecz jednak gracze coś tam narzekają i dzisiaj porozmawiamy sobie konkretnie na ten temat. Jeszcze powiemy sobie o God of Warze, bo początkowo gdzieś tam były plotki, że zabierze nas do Egiptu, a teraz jednak plany mogą się troszeczkę zmienić.
Do Egiptu?
Dodatkowo w filmie powiem wam jeszcze kilka innych pomniejszych newsów, więc subskrybujcie kanał, dzisiaj odcineczek bez kamerki, no może to i lepiej, bo jestem świeżo po chorobie. Także Instagram, pamiętajcie Instagram, bo kurczę, Instagram to jest jednak fajna sprawa. Jechałem sobie ostatnio autobusem
Było coś takiego, no, panie Jodek. Ja też, ja też dzisiaj dopiero do jakiegoś newsa, że padł i podobno ci, którzy mają P S N Plusa, dostaną pięć dni gratis, a ci, co nie mają, nie dostaną nic. Ale nie wiem nawet, co tam padło. Zobaczymy, co chłopaki z Lootboxa tu powiedzą na ten temat.
i przeglądałem tego Instagrama i wam też polecam. Zaczynajmy. No więc nasz kochany Kingdom Come Deliverance dwa zadebiutował jakiś czas temu, a konkretnie czwartego lutego i cały czas zbiera pozytywne żniwa. Na Steamie, jak sobie możemy zauważyć, dziewięćdziesiąt procent pozytywnych recenzji z dwudziestu tysięcy, oceniona gra na bardzo pozytywną.
No i nie dziwota. No i kurde, bar-, ba-, bardzo mnie to nie dziwi. No ja, ja na przykład tracę w ogóle poczucie czasu grając w tą grę.
Kingdom Come Deliverance dwa na Metacriticu od recenzentów osiemdziesiąt osiem procent, a od graczy osiem przecinek pięć. OpenCritic od recenzentów dziewięćdziesiąt sześć procent, a od graczy sto. No i właśnie, Kingdom Come Deliverance
Pierwszy raz chyba te wszystkie serwisy dają grze mniej punktów niż sami gracze. No to jest, czegoś takiego nie było jeszcze. Przynajmniej przez ostatnich kilka lat.
podczas tego weekendu, a dokładnie wczoraj, pobił nowy rekord na Steamie, bo w grze jednocześnie znajdowało się dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy graczy i przez fakt, że był to weekend, no to obstawiam, że już dzisiaj Kingdom takich liczb nie osiągnie.
No ale to jest dobry wynik, nie? To jest kurwa ćwierć miliona ludzi naraz sobie gra w grę. Zajebiście.
Chyba że się mylę, mam nadzieję, że się
A w ogóle słyszeliście, że wyszła jakaś gra Ubisoftu i tam jeden gracz na przykład <laughs> był? Jest coś takiego. Nie wiem, to jakaś tam niszowa gra, nie wiem, czy to nie jest coś z tym ich F T I, czy czymś takim związane, ale jest taka gra, że jeden gracz był.
w sumie mylę, bo obstawiałem początkowo, że Kingdom na premierę, albo ogólnie w przeciągu tej premiery będzie miał pięćset tysięcy osób. Nie ma tych pięciuset tysięcy osób, potem obstawiałem trzysta tysięcy i jak na razie dalej ich nie ma. Co ciekawe, wynik z dnia premiery został pobity o niemal sto
No tak, ale to jest tylko na Steamie. Oni swojego launchera nie mają, fakt faktem, tak jak niektórzy to robią, ale na, na konsoli też troszeczkę poszło tej gry.
tysięcy osób jednocześnie i w sumie jak popatrzymy sobie na statystyki Steama, no to zapewniło to czeskiej produkcji czterdziestą dziewiątą pozycję w rankingu najpopularniejszych gier w historii platformy Valve. Zaraz przed nią, patrząc na all-time peak, znajduje się Rust z ilością graczy dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące. O wyniku postanowił nawet wspomnieć Daniel Wawra na Twitterze, ale widać tutaj, że chciałby jednak pobić tego Starfielda i liczy na to,
A patrzcie, Starfield jednak miał te trzysta koła, nie? No tylko, że to jest to, że ludzie teraz, jak jest tyle pozytywnych opinii i tak dalej, to wydaje mi się, że ludzie po prostu kupią teraz tą grę. Jest taka opcja, że wiecie, jednak nie da się wejść na przykład na YouTube'a, żeby nie zobaczyć czegoś na temat tej gry i to w większości są wszystko pozytywne te, te opinie, te filmiki, więc jest duża szansa, że ludzie kupią teraz.
że pewnego dnia jednak tych graczy będzie trzysta tysięcy, bo jak sam pisze, lubi wyzwania. No nic, również mam taką
Wydaje mi się, wydaje mi się, że Wawra, że tak, że, że Mości Wawra dobije do trzystu koła bez problemu.
nadzieję, a tymczasem
A już na pewno jak puszczą tą grę w jakiejś promocji, tak gdzieś za, za, za pół roku czy coś takiego, wydaje mi się, że wbije trzysta koła.
przejdźmy do następnego newsa. Wydarzyła się ostatnio rzecz niesłychana, rzecz, która powiedziałbym, że nigdy się nie wydarzy, a tu jednak się wydarzyła. PlayStation Network przestało działać, przez
Ty, ale ja ostatnio gram dużo na Playce i ja nawet tego nie zauważyłem, żeby nie, żeby nie działało PlayStation Network. Bez kitu.
co wszystkie gry online niestety również. Oczywiście te, które są na konsoli PlayStation, bo na Xboxie wszystko dobrze działało, na P C-tach również, no tylko to PlayStation Network niestety nie hulało. No i o
Tylko fakt faktem, że gram w single player, bo gram teraz w tego Kingdom, Kingdom Come na PlayStation, ale nawet nie miałem komunikatu, że mnie wypisało z tego.
tym się nie będę rozgadywał, bo po dwudziestu czterech godzinach firma Sony w końcu uporała się z problemami z P S N-em, a teraz kiedy wejdziemy sobie na status kropka playstation kropka com, wszystko pięknie działa i wszystko świeci się na zielono. No i to nie koniec, bo na profilu Ask PlayStation pojawiło się oświadczenie od w sumie PlayStation, że już wszystko tam działa prawidłowo, no i korporacja przeprosiła i dała też graczom mały prezent. PlayStation potwierdziło, że osoby, które posiadają abonament PlayStation Plus, mogą grać i bawić się nim o pięć dni dłużej.
No i co mi da te pięć dni? Nie kumam takiego ruchu. Co mi da kurwa te pięć dni?
Jeśli chodzi o przyczynę awarii, no to poznaliśmy jedynie taką, że zostało to wszystko spowodowane przez a jakąś tam awarię operacyjną, bez dalszych szczegółów, no i tak naprawdę wciąż nie wiemy, o co chodzi i pewnie się nigdy nie dowiemy. No i szczerze mówiąc, jak dla mnie pięć dni dodatkowego PlayStation Plus to jest całkiem sporo w momencie, kiedy tym graczom ubyło jedynie jeden dzień grania.
Ale w jakim sensie grania? No fakt faktem, jak ktoś gra w jakieś gry takie multiplayer, no to tak, no to miał przerąbane. Ja nawet tego nie odczułem, mówiąc szczerze, ale no taka korporacja, jeżeli dali ciała w taki sposób, no to pięć dni, naprawdę, no dobra, ty, to mogli chociaż tydzień zrobić, nie? Żeby było ten tydzionek, tydzionek, zgoda, ale nikt wcześniej nie grał, to może się odbić. No kurde, no od jedynki ja się odbiłem dwukrotnie.
A pod postem Ask PlayStation pojawiło się naprawdę dużo negatywnych komentarzy, którzy są zdziwieni, że dostali tylko pięć dni. I
No, ja też jestem zdziwiony, no bo to pięć dni co mi zmienia? Ja i tak kupuję co roku, w ogóle to ja kiedyś się, muszę wam się przyznać, że kiedyś się pomyliłem, nie? I, i mi się lata pojebały i tej W sklepie takim lokalnym obok mnie, to oni sprzedawali chyba za pięćdziesiąt procent wartości taką kartę zdrapkę, że tam na rok mogłem wbić od razu kod i ja myślałem, że mi się kończy, a było tanio, to kupiłem na dwa lata i jakoś się okazało, że ja jednak miałem już wcześniej na dwa lata i nie, nie pamiętałem, że kupiłem coś takiego. I jak wbiłem to wszystko, to się okazało, że miałem kupiony PlayStation Plus na cztery lata, a później przez dwa lata nie miałem playki, bo czwórka się spaliła, a piątki nie szło kupić i ja komputerem przez dwa lata odbierałem te wszystkie gry za darmo, jakie oni dawali i dodawałem do biblioteki i mam ich teraz tam w chuj. Większość z tego to jest śmietnik, ale mam ich mnóstwo i w żadną nigdy nie zagrałem, <laughs> nie? Ale jako stara cebula i tak co miesiąc się praktycznie logowałem <laughs> przez kompa do PlayStation Network i odbierałem te gry. <laughs> I miałem chyba, no w pewnym momencie było tak, że myślałem, że mi się kończy i dokupiłem dwa lata, a jak wbiłem te zdrapki, to się okazało, że mam na cztery lata. Nie mam pojęcia, jak to wyszło. W ogóle nie, nie, nie wiem, jak to się stało.
Wiecie, te osoby, które tak piszą, chyba spodziewały się tego, że
Dlatego jak masz nabite PlayStation Plus na cztery lata i ktoś ci mówi, że ci w gratisie da pięć dni, to tak sobie myślisz, no i na chuj mi te pięć dni. <laughs> Co, co mam z nimi zrobić? Chyba? I, i kiedy to w ogóle nastąpi te pięć dni? Czy z, wy za te trzy lata, jak mi się skończy PlayStation Plus, to będziecie pamiętali, że wisicie mi pięć dni? Ja na pewno nie będę o tym pamiętał, <laughs> że wy mi tam pięć dni za coś zalegacie. <laughs> Nie ma kurwa takiej opcji.
za jeden dzień awarii dostaną cały rok PlayStation Plus i jeszcze pięćset złotych na gry bądź jakieś inne karnety, ale bez przesady. pięć dni w momencie, kiedy ta awaria potrwała dwadzieścia cztery godziny, wydaje się jak najbardziej adekwatne i nie wiem, co wy o tym sądzicie. Wiem, że mamy dużo osób, którzy grają na PlayStation na naszym kanale, więc chciałbym usłyszeć wasze zdanie, ponieważ jestem ciekaw, co wy sądzicie o całej tej rekompensacie. Czy waszym zdaniem jest to opłacalne, czy nie? Bo na pewno ktoś z was ma PlayStation Plus i na pewno ktoś
Znaczy generalnie jakbym grał na przykład z koleżkami sobie w jakiegoś takiego Battlefielda albo w coś, że trzeba mieć tego PlayStation Plusa, to i bym nie mógł sobie na przykład, miałbym zaplanowany wieczór, że tam nie wiem, nie wiem jeszcze w ogóle w jaki dzień to się odbyła ta, ta awaria. Jeżeli to było w weekend i miałem sobie na przykład zaplanowane jakieś tam granie z koleżkami i sobie nie mógłbym pograć, bo oni takie coś, to miałbym w dupie te ich pięć dni. Taka jest moja opinia.
z was dostał te pięć dni. Chciałbym na szybko w tym miejscu powiedzieć, że powstaje gra Powrotu do przyszłości. I wiem, że może wielu z was to nie będzie interesować, ale ja jestem ogromnym fanem serii, którą mogliśmy zobaczyć w latach dziewięćdziesiątych w postaci filmów i nawet nie wiecie, jak się cieszę z tego, że w końcu coś takiego powstanie i na pewno będę śledził cały ten projekt.
O. Ty, fajnie wygląda.
Za udostępnienie informacji odpowiedzialny jest Tom Henderson, ale oczywiście osobą, która jakby zaczęła jakby całą tą nitkę, jest Bob Gale, czyli współtwórca Powrotu do przyszłości, a dokładnie mówiąc jego scenarzysta. Na razie Gale nie mógł powiedzieć nic więcej, powiedział jedynie, że jest w fazie rozwoju, ale oczywiście nie ma pozwolenia, aby cokolwiek
Tak trochę cyberpunkowo wygląda.
więcej o tym mówić. A, no i wspomniał, że chciał już zrobić ją od bardzo dawna.
Ty, czy to jest cyberpunk, a tylko ta fura tu jeździ?
No nic, ja na przykład czekam na ten projekcik, zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle coś takiego wyjdzie, bo może odpuszczą od tego, albo anulują. No w dzisiejszych czasach Wszystko jest możliwe, także ja będę śledził, dajcie znać, czy was w ogóle to interesuje. Przejdźmy dalej. Nie da się ukryć, ale God of War to jedna z największych marek PlayStation i tak szybko z niej nie zrezygnują, a God of War cztery czy God of War Ragnarok to na pewno nie były ostatnie tytuły, jakie zobaczymy spod tego szyldu.
No nie, to ja lubię God of War'y.
God of
Tak dla samego przejścia, zawsze dosyć ładnie wyglądają. Aczkolwiek Ragnaroka jeszcze nie ograłem. Jeszcze nawet nie... Znaczy skończyłem fabułę, ale jeszcze nie dokończyłem tego wcześniejszego. Muszę się za to wziąć, bo ta gra... No, kiedyś były lepsze. Moją chyba ulubioną częścią to jest yy, God of War trójka. Bardzo dużo fajnych było takich, kurde, przestrzennych lokacji, że się przechodziło z miejsca na miejsce w jakichś wielkich łańcuchach, fajne widoczki były.
naprawdę przyniosły dużo kasy PlayStation, a zakończenie nordyckiej sagi nie zamyka nam wcale końca przygód Kratosa. I może niby tak się wydawać, bo zakończenie Ragnaroka mówi nam trochę o tym, że jednak już Kratos chciałby usiąść sobie i odpocząć, to jednak troszeczkę przygód może nas jeszcze czekać. Ostatnio na kanale mówiliśmy o tym, że według pogłosek, które krążą wokół nowych gier na temat God of War'a, mówi się o mitologii egipskiej. Zresztą ostatnio mówiliśmy
Kurde, to fajne by było, nie? Na początku sam fakt, że on, oni poszli do tych, kurde, tam nordyckich, to już mnie zdziwiło. To już byłem bardzo zdziwiony, że coś takiego w ogóle wymyślili, ale to byłoby całkiem niezłe, mi się wydaje. Jak i, i tak już poszli w to, że on się spotyka z bogami z innych uniwersów, to mogłoby być niezłe z, Egip- z egipskimi akurat. Albo ty z takimi na przykład jak ten, Majowie, Aztekowie. Tam też mogła być dobra sieczka.
o tym odcinku, nie będę się na ten temat rozwodził, ale teraz pojawił się nowy wątek w sieci, o którym wam po prostu powiem. No bo wychodzi na to, że Kratos może nie polecieć samolotem bądź pojechać Flixbusem do Egiptu, a co ciekawe, może wrócić w swoje rodzinne strony, czyli do Grecji. Przynajmniej tak wskazuje źródło, które skontaktowało się ze znanym branżowym informatorem Tomem Hendersonem, a podzielił się swoimi doniesieniami podczas odcinka podcastu Insider Gaming Weekly. Jak sam powiedział, nie był w stanie zweryfikować tych informacji, więc wcale nie oznacza to nowych przygód, ponieważ może to być informacja o powstającym reboocie, o powstającym remake'u, bądź o powstającym remasterze. A pamiętajmy przecież, że ostatnio też
To już takie trochę odcinanie kuponów, ale akurat to, to, to jest, tą grę mogą, kurde, naprawdę do bólu cisnąć i, i, i to zawsze się, zawsze będzie się fajnie w to klikało na swój sposób.
mówiło się o pogłoskach na temat odnowionej wersji oryginalnej trylogii God of War, więc może to wszystko jakoś się ze sobą wiąże. Według różnych plotek czternastego lutego ma mieć przyjść miejsce State of Play, więc może, może oprócz jakiegoś tam e, Ghost of Yotei, oprócz tam Wolverina, oprócz nowego Death Stranding, może gdzieś tam znajdą miejsce właśnie na trylogię God of War'a, na zapowiedź tej trylogii,
O, trójeczka była w porządku. Ty właśnie, Death Stranding wychodzi dwójeczka, a ja jedynkę mam nieograną. Będzie jak z Henkiem, nie? Że będę na, na, na szybkiego ogrywał jedynkę, żeby zagrać w dwójkę. Zobaczycie.
albo w ogóle poinformowanie nas, co dalej z tą serią. Chociaż to jest też State of Play, nie możemy liczyć na za dużo, bo to Showcase zawsze był tym głównym pokazem, a State of Play, no, z dwie gierki to może oni tam fajne pokażą. Valve na swoją platformę Steam postanowiło wprowadzić nowe zasady dotyczące reklam, zabraniając tym samym deweloperom zmuszać graczy do oglądania reklam w ich produkcjach. Bliżej o tym
W jakim sensie?
możemy przeczytać na stronie Steamworks, gdzie to wszystko zostało bliżej przybliżone. Platforma Steam nie zawiera żadnych płatnych reklam, a modele reklamowe w grach dystrybuowanych za pośrednictwem Steam nie są obsługiwane.
Czyli jakich reklam? Na przykład, nie wiem, jak grasz w FIFA, to żeby na banerach reklamy nie leciały? Nie, nie, nie kumam. Czy taka reklama, reklama, nie wiem, na przykład teraz jak odpalasz Henia, tak? No to jest reklama Crane Engine i tam są jakieś firmy, które jakby, nie wiem, należały do produkcji czy coś takiego, nie? No to nie wiem, nie kojarzę, żebym na przykład włączał grę na Steamie i żeby mi na przykład leciały reklamy, jak, nie wiem, jak w czasie, żeby mi tam Coca-Cola albo Pepsi wyskakiwała. Nie ma czegoś takiego.
Interpretację tego, co stanowi reklamę w grze, więc poniższe przykłady mają na celu pomóc naprowadzić producentów na to, co jest, a co nie jest obsługiwane na Steamie. No i do obsługiwanych należy lokowanie produktu, promocje krzyżowe, płatne reklamy poza Steam, ale najważniejsze natomiast jest tutaj wątek nieobsługiwanych. Możemy doczytać się z tego, że twórcy gier nie powinni wykorzystywać płatnych reklam jako modelu biznesowego,
Dalej nie, nie, nie kumam, o co chodzi. No przecież niektóre gry po prostu w środku, nie wiem, masz jakąś graficzną przedstawienie czegoś, co, co może zareklamować. No i w czym problem, jeżeli to jest integralna część gry?
co oznacza, że po pierwsze, deweloperzy nie mogą wymagać od graczy oglądania reklam, a także po
No to tak, no bo jakby było w mobil, tak jak jest w mobilce, że grasz i co etap musisz obejrzeć reklamy, albo nie grasz, albo musisz zapłacić, żeby wyłączyć te reklamy. No to czegoś takiego sobie nie wyobrażam, ale ja na przykład nie spotkałem czegoś takiego jeszcze w żadnej grze, grze ze Steama. Aloha, ponury kosie. Pewnie chodzi o typ jak różne mobilki. No tak, mobilki, ale na pececie miałeś coś takiego, że włączasz grę i na przykład leci ci trzydziestosekundowa reklama? Nie, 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 nie widziałem czegoś takiego. No na mobilkach to jest, na mobilkach jest to irytujące. Ja, ja rozumiem, że na mobilkach to jest, ale Steam? Nie, nie widziałem czegoś takiego w grze. Są na przykład reklamy, nie wiem, jak grasz w FIFA, no to przecież tam na bieżąco oni zmieniają to, co na przykład jest przy stadionie, na tych banerach jakieś reklamy lecą, tak? No ale no to jest, wiecie, to jakby to, to nikomu przecież nie przeszkadza de, w niczym.
drugie, deweloperzy nie mogą blokować rozgrywki reklamami. Dlatego, jeśli gra zarabia na reklamach w innych miejscach, deweloperzy muszą usunąć te zawartości, zanim wrzucą ją na Steama. Mogą także sprzedawać tytuł za sprawą jednorazowej opłaty, albo udostępnić ją za darmo i zarabiać na dodatkowych płatnych opcjach, takich jak mikrotransakcje czy D L C-ki. Pojawiła się też notka, że twórcy gier nie powinni używać reklam jako sposobu zapewniania graczom wartości. Oznacza to, że na przykład deweloperzy nie powinni nagradzać graczy za oglądanie reklam. I ostatnia rzecz, twórcy gier
No, no to bardzo dobrze, to, to kurde, tutaj z mojej strony Steam, Valve ma stuprocentowe poparcie, bo ja sobie kurwa nie życzę, że jak na przykład kupię grę, to będzie mi co etap jakaś reklama wskakiwała nawet na dwadzieścia sekund i nie wiem, będę Pepsi oglądał albo inne gówno. Nie życzę sobie.
nie mają również prawa pobierać opłat od innych twórców gier za dostęp do funkcji platformy Steam, takich jak strony sprzedażowe, pakiety, witryny sklepowe czy strony franczyzowe. Moim
Ty, ale w sumie są takie gry właśnie, w które ja nie gram, nie? Jak są, tylko nie wiem, to też jest przez Steam, jak Jest coś takiego, kurde, nie pamiętam, to wygląda trochę jak Fortnite, to się nazywa jakoś Gunship Impact czy coś takiego, te koreańskie gry. To ja wiem, że to jest cała seria gier, że tam właśnie one są bardzo agresywnie monetyzowane, może w takich tytułach są jakieś reklamy. No to, to tak do, dobrze tutaj piszesz, kurde kosu, że ja nie gram w gry, w których de facto miałbym reklamę w środku.
Zdaniem rzeczy, które zostały teraz wprowadzone na Steama, to bardzo dobra sprawa, ponieważ im mniej reklam w grze, tym po prostu lepiej. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, tymczasem ja dziękuję za oglądanie materiału. Serwus!
Ja o tym sądzę, mój drogi przyjacielu, że nie życzę sobie, żeby mi jakieś reklamy przerywały grę. Jeżeli gram na przykład w Need for Speeda i tam na, jadę i na trasie są banery reklamowe i jakieś firmy się dogadają i po prostu umieszczą tam swoją reklamę, no chyba tak kiedyś było w Need for Speedach, że jakieś tam napoje czy nawet jakieś marki odzieżowe się ogłaszały, nie mam z tym najmniejszego problemu. A jeżeli by robili tak, że ja gram w grę i nagle jest przerwa i na ekranie widzę trzydzieści sekund reklamy, oj, to byśmy się pogniewali. Także bardzo dobrze, że Steam robi coś takiego. Bardzo, bardzo, ba- bardzo, bardzo, bardzo dobrze. No dobra, kochaniutcy, zostawcie tam na dole subika i, i lajka i cokolwiek innego. Najlepiej komentarz jeszcze jakiś pierdolni tam na dole.